Siemanko, z tej strony Kamyk, witam was w drugim meczu. No przed nami drugi mecz, w którym gramy w pierwszej lidze. No kondycja jest spoko, lecimy. No i tyle. Dobra, będziemy sobie oczywiście o czymś gadać, o ile dojdzie do rozegrania spotkania. Tak, po pierwsze wczorajszy live bardzo fajnie mi się siedziało, rozmawiało z wami, komunikowało. Fajny ma skład z BPL srebrny, no w każdym razie. Bardzo fajnie mi się robiło live'a, naprawdę świetny live wyszedł. Mam nadzieję, że wam się podobał. Pierwszy trainer. Może za każdego trainera będę otwierał paczkę, może trafię Man of the Match Ramosa, także otwórzmy sobie paczkę. Albo kogoś z Team of the Season. Raz, ciekawe. Dobra, pierwsza paczka. No nikt. No ale dobra, o, mam kolejną paczkę, dobra. Paczka w paczce jest ok. Jeszcze tamtą paczkę otworzę. I znowu, jeżeli trafię trainera, znowu otworzę paczkę. O ile mi coinsów starczy. Dobra, pomijamy i tutaj jest znowu nikt. Super. No. Także za wczorajszy live dzięki, za każdą dotację, za każde dobre słowo i te złe też. Myślę, że nie było najgorzej. I co? I będą na pewno live'y po maturze, także wbijajcie na pewno. O, mykę opuścił przeciwnik mecz. No, także wbijajcie po maturze. Pewnie jest trainerem. 95%. No, what's is going on? I się pewnie pytacie, ej Kamyk, ale przecież ja nie trafiam na trainerów, co ty robisz, że tak trafiam na trainerów? No pewnie jak macie rekord taki sam, że macie tyle samo wygranych i porażek, no to na pewno wam, no czekajcie, no właśnie. Na pewno was nie macie problemu z rozegraniem meczu, ale ja mam naprawdę dobry rekord. Mam 60 wygranych i było 6 porażek. No tak. Więc no nie dziwcie się, tak, że tak jest. A po drugie pewnie jeżeli nie macie w ogóle trainerów w pierwszej lidze, to jesteście na PS4 albo Xboxie, albo PS3, cokolwiek. Więc tylko to się dzieje na PC-cie. Może teraz uda nam się zagrać. Sprawdźmy. Real the best. No Real wczoraj dał czadu naprawdę 4-0 z Bayernem Monachium. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Przeciwnik nie ma zbyt dobrego składu. Zobaczymy, czy rozegramy to spotkanie, czy wyjdzie. Wygląda na to, że gramy.
Może zagram się. O mój Boże. Czyżby? Okej. Grajmy. Jest tu? Fuck my life. Co zrobię? Chodź, udało, zobaczymy, nie, co zrobię. Okej, Schürrle. O my fygy, zajebiście, że to przeszło. No kurwa, nie wierzę. No, fuck. Jakim cudem, ja się pytam, takie gówno przychodzi. Pierwsza kurwa jakaś akcja jego i chuj, bramka. O, sorry za przejście.
O nie, coś się brało. Nie. Jezus Maria.
Holy shit.
No, ja co to w ogóle? What? Będę się tam nie wiem,
Niesamowite, nie fajnie.
No trzymaj go przecież.
Och,
Och, oni grali. Dobrze, nie grali. Tak, było tak, jest. Ładne zgranie. Pizdi. Och, boy. Znowu kurwa. Och, trafiła. Dobra, się dobiegasz. Och, co się wyrośnie? Dobra, dobra, tam przeczekać. Dobra, wyjdziesz, spokojnie, muszę czekać, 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 nie można zostać. Okej. Może szybciej, szybciej, szybciej. O, my God. Co robi, co za... No nie wiem, jak to... Nie wiem, to jest dramat. Dobra, jeszcze nie.
Nie wiem, gdzie jest
Ach, spokojnie. Ach, on ma.
Dobrze, nie, dobrze, dobrze. Dobra, teraz w końcu. A nie, okej, nie wierzę w to spotkanie. Co za bullshit. Dobra, zajebiście, tak, nie wierzę w to spotkanie. Teraz sytuacji nic nie pada. Nie wiadomo. Dobra, dobra, ach, nie, a, to jest straszne. Okej, o tak, no zajebiście, bo to w ogóle jeszcze. O, nie, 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 co? O, fuck sake. Odbierz coś, kurwa! No zajebiście. Kurwa, to jest za kurwa, to jest no, no i co, kurwa, ja pierdolę, nie wierzę w to, to jest zawsze, w każdym meczu. O mój Boże, jak ja nie wierzę. No, ten tak jest. Popierdolę, pizdu, kurwa, cały chuj,
<laughs>